Widzowie, yy, wracam z nagrywaniem, bo dawno nie nagrywałem, taką długą przerwę miałem, że... I w ogóle drzewo ładnie rozkwita. Ładne kwiaty. O, już jest pszczoła tu jest, już jest pszczoła. No już teraz pszczoły żerują na tych drzewach, bo te drzewa zaczynają rozkwitować i to jest główne ich pożywienie. Bo miód to jest... Pszczoły robią sobie zapasy z miodu. Chciałbym wam powiedzieć jeszcze, że są teraz cztery kury. I ta, ta, ta i ta. Te cztery, jeszcze ta jedna tu. Nie ma tej rudej. Yy, bo teraz jest yy, zamiast, jakby wam to powiedzieć? No bo to były kury mojego dziadka, tak naprawdę. No ale ja też mogę sobie koło nich chodzić sobie. To są takie jakby wspólne kury. I jedna teraz jest rosołem. One jak to usłyszały, to takie były takie ko, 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 takie zdziwienie. Yy. I wracam teraz nagrywanie, będę częściej nagrywał, ponieważ dawno nie nagrywałem. Yy, w ogóle ładna pogoda się teraz zrobiła. Coś słyszałem, że ma niedługo się to popsuć, ale nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to zrobi. Misia, misia, chodź misia, misiana. Co misia? Ładny piesek, ładny. Misia już jest młodziutka, ale dorosła. Jesteś taka młoda misia już. Już nie jest takim szczeniaczkiem. Nie jest już. Urosła ostatnio. Tak? Rozłożyliśmy trampolinę. I będę mógł sobie na niej... Znaczy już skakałem, bo to już dawno ją rozłoży. Oj cię, misia, nie ugryzłaś. Ugryzłaś. Ugryzłaś mnie w zymbce. <laughs> Ojejciu. Oj, rozkokosiła się. Misia to jeszcze gorzej się rozkokosi czasami. Gorzej. Dobra widzowie, to na razie.